Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w szybkim informacyjnym filmie. Jesteśmy na mapce z dziesięciolecia Minecrafta przy zabawie z Vault po polsku. No, wiecie jeszcze. W każdym bądź razie ruszamy i chwileczkę opowiem wam parę rzeczy, a w tym czasie możemy coś pooglądać. A więc zacząłem serię 100 dni głównie ze względu na to, że zostałem wprowadzony w błąd, ponieważ jeden gracz powiedział mi na serwerze, że serwer będzie zamykany za 2 dni. A to oznaczałoby, że nie byłoby sensu zaczynać następnych budów, bo po prostu bym nie zdążył. Dlatego zacząłem serię 100 dni. A wczoraj się okazało, że to była nieprawda. Po prostu wprowadził mnie w błąd, nie wiem z jakiego powodu, co chciał osiągnąć tym. No, ale serię już zacząłem i teraz jestem w kropce, bo mam już nagrane trzy odcinki z serii 100 dni. Zazwyczaj tak po 25 minut wychodzą i wtedy też wychodzi średnio minuta na dzień, więc jak sami rozumiecie, jest po 25, no czasem 30 dni w odcinku. Zdążyłem już parę fajnych rzeczy tam zbudować, między innymi parę farm, więc chciałbym je pokazać, tylko nie wiem, co dalej z tym światem na serwerze. I teraz takie pytanie do was. Ja chciałbym, żebyście lekko zagłosowali. Ojdź. Pa, pa. Bo chciałbym, żebyście mi powiedzieli, czy wolelibyście, żebym skończył serię 100 dni i tak jak mówiłem na początku odcinka, po prostu... Aha, po początku tamtego odcinka. Po prostu czekamy do 1.19, robimy takie odcinki, jak wczoraj poszedł. Czy będziemy próbowali kontynuować tą serię na serwerze, ale ja nie wiem, ile to potrwa tam na serwerze. Także do wyboru jest dla was. No dobra. W każdym bądź razie sekcja komentarzy należy do was. Mam nadzieję, że wybierzecie 100 dni i tymczasem pa pa!